Łazienka, o której Wam wcześniej mówiłem. Skończyłem Wam pokazywać na tych drzwiach, jak sobie to poustawiać. Tutaj złapaliśmy kąt, który widzieliście wcześniej. I teraz wchodzimy sobie do tej łazienki. Tą ścianę mieliśmy już płaszczyznę przygotowaną, czyli z tej ściany, to jest ściana nasza, że tak powiem, bazowa. Przechodzimy z kątem w tą stronę, tak jak widzicie tutaj. Pokazuje nam kąt prosty. Przechodzimy w tą stronę i tu ustawiamy sobie następny i przechodzimy z kątem w tamtą stronę, czyli tu mamy już od razu kąt 90 stopni ładnie wyprowadzony i tam tak samo, czyli nie ma możliwości, żebyście w tej łazience się już pomylili. Teraz Miłosz skończy sobie robić tą ścianę. Zabierzemy ten, tamten zostanie w tym samym miejscu i ten laser przełożymy tutaj, aby dalej z powrotem mieć tutaj dalej kąt 90 stopni. Zamkniemy to tutaj w tym brodziku. Myślę, że czytelnie Wam to pokazałem. Jeszcze raz dla jasności. W pierwszej kolejności tu był kąt wyprowadzony. Tutaj te elementy drewniane w tych drzwiach już nam wyznaczyły linię. Od tego wyprowadziliśmy sobie kąt laserem 90 stopni. Tak jak widzicie, w każdym miejscu widzimy, jaka jest grubość ściany. Przykładamy drugi laser, tak aby nam pokazał ładny kąt 90 stopni. Wyznaczymy sobie te dwie ściany. Zostawimy tamten laser jako taką bazę. Ten przeniesiemy tutaj. Za chwileczkę może też Wam pokażę, jak to będzie dalej wyglądało. Czyli tak wygląda łazienka. Utrzymujemy kąt z każdej strony. Nie ma możliwości, że będzie tu jakiś błąd. Dobra, i teraz jeszcze kawałeczek tutaj na tych listwach w salonie. Jeśli chodzi o szerokość rozstawiania tych listew, czekajcie, znajdę sobie jeszcze drugą łatę, żeby Wam to bardziej tak jakoś czytelnie zobrazować. Ok. W jaki sposób my to rozkładamy i dlaczego? Jak warto sobie do tego podejść? Wiadomą sprawą jest to, że im będziecie mieli szerzej te listwy poustawiane, będziecie tych listew mieli mniej do ułożenia.
Wiąże to się też z tym, że będziecie mieli dosyć ciężko ten materiał ściągać, jeżeli będziecie mieli duże odstępy między jedną listwą a drugą. Rozstaw, jaki ja staram się utrzymać, chociaż nie zawsze to tak się da utrzymać, bo ściana każda ma inny wymiar, ale mniej więcej staramy się, żeby utrzymać wymiar do łaty 1,5 metrowej, bo taką łatą pracujemy przy ściąganiu, czyli materiał mamy narzucony, ściągamy łatą sobie do góry. Tak pracujemy tutaj na listwach. Zaraz będę też Wam starał się powiedzieć dlaczego. Jeśli robicie tynki bez listew, czyli tam z agregatu, no to każdy wie, że prowadzi się łaty w ten sposób, czyli ten materiał tak naprawdę przygładzamy. Tutaj przy narzuceniu nie przygładzamy tak tego materiału na starcie, tylko w pierwszej kolejności ściągamy ten duży nadmiar. I teraz pracując taką, pierwsza rzecz, taką krótką łatą, czyli 1,5 metrową, ten nadmiar, który tutaj będziecie mieli, ściągacie do góry, to tak naprawdę nie ściągniecie go od razu do samej góry, bo Wam się nie zmieści na łacie, tylko po prostu po jednym kawałku będzie na przykład kasterka, zrzucacie sobie to do kasterki, ciągniecie dalej. Dosyć lekko się taką łatą pracuje, 1,5 metrową. To jest jeden powód, a drugi powód, im dłuższa łata, tym ona bardziej będzie Wam się wyginała. Jeśli chodzi o taką 1,5 metrową, to wygięcie jest małe i w momencie, kiedy Wy pracujecie taką małą łatą, nie wiem, czy widzicie, kiedy ściągacie tak, jest wszystko w porządku, ale jeśli zaczynacie przygłaskiwać ten materiał, to w momencie, kiedy Wy dopchacie łatę od jednej listwy do drugiej, tutaj w tym miejscu pojawia się takie wybrzuszenie, co skutkuje tym, że jak ściągniecie sobie materiał, tutaj będziecie mieli takie wybrzuszenie, jeśli będziecie używali dłuższej łaty. Zaraz Wam pokażę to na dłuższej. Spójrzcie. Łata dwumetrowa, jak się poddaje. Widzicie, jaki się robi banan? Nie wiem, czy dobrze tam mam kamerę. I to się dzieje właśnie w takim momencie, kiedy przykładacie sobie listwę, łatę do listew, dociskacie ją delikatnie w środku i już tworzy się nam tutaj taki banan. Więc warto sobie pracować właśnie taką krótszą łatą na listwach. Macie mniej materiału do podniesienia, mniej do zrzucenia, macie krótsze ruchy, częstsze i możecie sobie operować dosyć sprawnie taką łatą. Taki materiał na takiej łacie też potrafi troszeczkę ważyć, a po całym dniu pracy, po 10 godzinach, naprawdę można już to czuć w dłoniach. Taką dwójką, jak będziecie chcieli ściągać materiał, jak na takiej dwójce Wam się osadzi materiał, ta łata Wam później tak tańczy, ciężko to się zrzuca.
Jeśli chodzi o tą pierwszą listwę, która jest od ściany, ja gdzieś założyłem specjalnie tak, żeby Wam pokazać. Dobra, zaraz to odnajdę. Nie pamiętam, gdzieś specjalnie tak założyłem. W każdym bądź razie, jeśli macie tutaj łatę, którą będziecie pracowali, spójrzcie. Nałożycie materiał na ścianę, otynkujecie i tutaj ciągnąc, ta listwa, która jest tutaj z boku, Wam nie przeszkadza. Czyli będziecie mogli sobie spokojnie operować z jednej strony i z drugiej strony, nie uszkadzając sobie tutaj listwy, nie zrywając jej, to po prostu tutaj nie przeszkadza. Gdybyście dawali listwę bliżej, czyli około tam 10 cm z jednej, 10 cm z drugiej, w momencie, kiedy zaczniecie pracować, będziecie po prostu sobie obijać o tą listwę. Może się zdarzyć tak, że ją zerwiecie, a to jest niepotrzebne. Więc takie około tam 15-20 cm od narożnika ja uważam za najlepsze rozwiązanie, jeśli chodzi o ustawianie listwew blisko narożnika. Staram się ustawiać listwy co 140 cm. Nie mierzę tego, w każdym razie robimy to na oko. Z czasem to już po prostu wchodzi w nawyk. Na początku warto sobie właśnie przyłożyć łatę, tak żeby to kontrolować, żeby ten wymiar mieścił właśnie się w obrębie tej łaty 150. Zostawić sobie po 5 cm na boki i możecie sobie spokojnie pracować. Taka moja sugestia. I teraz jeszcze jedna ważna rzecz, jeśli chodzi o naliczanie tego nadmiaru materiału. Miłosz, ty widziałeś może miarę? Dobra, mam, znalazłem, mam. Jeśli chodzi o ustalenie tych ewentualnych nadkład, jeżeli macie krzywe ściany, bo to też jest taki dosyć sporny temat. Jeśli wykonawca wykonuje usługę z materiałem, nie zna tak naprawdę, jak ten dom został zbudowany, a jeśli ty na przykład robisz swoją pracę sam, a ktoś ci to na przykład wymurował, nie byłeś tak dokładnie w stanie skontrolować tych ścian, dopiero po takim na przykład ustawieniu wszystkich listew możecie sprawdzić, czy te ściany się kładą, czy one są dobrze wymurowane. Ja Wam mówiłem wcześniej, że średnia grubość tynku, którą my nakładamy, to jest około 1,5 cm i tego się trzymamy. Jeśli znacznie odchodzi od tej grubości, czyli od tych 1,5 cm, Wiąże to się też z większym nakładem pracy i z większym nakładem materiałów. Większy nakład materiałów i pracy równa się więcej kasy, więc jak to robimy? Tu ja Wam powiem od razu na starcie, ktoś, kto to budował, nie znam osoby, która to budowała, zrobiła to bardzo porządnie. Ściany są wybudowane, jeśli chodzi o piony, o płaszczyzny i tak dalej. Zbudowane jest to bardzo przyzwoicie i tutaj się nie ma czego czepiać. Robimy w zwykły, prosty sposób. Przykładamy sobie taką łatę do ściany i spójrzcie, mierzymy. Mamy tutaj równiutkie 1,5 centymetra. I tak mierzymy sobie ściany. Jeżeli chcemy je zweryfikować dokładnie, możemy sobie zmierzyć je w każdym miejscu. Proszę bardzo, spójrzcie, jest równiutkie 1,5 centymetra. I tak mierzymy sobie wszystkie ściany, jeżeli chcemy tak dokładnie sprawdzić. Jeżeli widzimy, że coś tu się wydarzyło na tej budowie, spójrzcie, no jest idealnie po 1,5 centymetra. Jeśli okazałoby się, że jest dużo więcej, czyli na przykład 2 cm, 2,5 cm i ktoś chce mieć te ściany tak super wyrównane, bardzo prosty sposób kontroli, czyli przykładamy poziomicę do listew, mierzymy grubość, zapisujemy przykładowo, załóżmy 1,5 cm, 2 cm, 3 cm. Spisujemy sobie te wszystkie miejsca, sumujemy wszystkie razem i później dzielimy przez ilość punktów obmierzonych. Wychodzi nam średnia grubość tynku, która została nałożona. Jeśli strasznie odchodzi to od przyjętej normy, taką jak żeśmy ustalili tutaj na przykład z inwestorem, obliczamy nadpłatę materiałów. Ja staram się nie robić mniej, tak jak Wam mówiłem, żeby zawsze było to 1,5 cm tego tynku, żeby nam poprzykrywało ładnie kable, puszki, żeby nam ładnie się licowały, żeby nic po prostu spod tej ściany nie wychodziło. Ale jeśli okazuje się, że krzywe budowy a są, a jest takich budynków bardzo dużo, każdy z nas, z wykonawców wie, jak to jest. W taki sposób właśnie możecie sobie bardzo prosty zobrazować, jaka jest grubość ściany i to pokazać inwestorowi, że macie na przykład dużo więcej strat materiałów. Ktoś za ten materiał musi zapłacić. Możemy to rozmówić na przykład z wykonawcą, dlaczego tak się stało, z kierownikiem budowy. Niech to sobie skontroluje i wtedy każdy będzie miał obraz całej sytuacji. Dobra, myślę, że tutaj też Wam troszeczkę tam podpowiedziałem z tym. Dzisiaj jest drugi dzień nakładania tych listew i narożników. Gdzieś też jakieś były takie informacje, że to długo schodzi, że szybciej to się robi bez listew. Spójrzcie, my zakładamy, dzisiaj jest drugi dzień, w sumie rano. Jest godzina 10:32. Na tą chwilę zostało nam tylko wstawić poziomy, czyli narożniki muszą podciągnąć troszeczkę, wstawiamy poziomy, mamy temat zamknięty. Tutaj mamy wszystko poogarniane, kotłownia jest cała ogarnięta, mamy przygotowany ten pokój, garderobę. Tu korytarz już nie musimy nic ustawiać, bo mamy deski. Tak samo mamy ten pokoik. Miłosz za chwileczkę skończy łazienkę. Także pracy jeszcze na jakieś 3 godzinki mamy sprawę załatwioną. Czyli tak naprawdę w dniu wczorajszym zaczęliśmy pracę gdzieś koło godziny 9. Skończyliśmy, była chyba, jak dobrze pamiętam, godzina 16:30. Dzisiaj jesteśmy normalnie w pracy od godziny 8. Myślę, że jeszcze z 3 godzinki, czyli załóżmy no, z posprzątaniem tej całej budowy do godziny tej 15, przepraszam, 13 mamy wszystko pozamykane. Czy to tak strasznie długo zeszło? Myślę, że to czas jak najbardziej przyzwoity. Nie trzeba siedzieć na tych listwach, że tak powiem, 10 dni, 20 dni i tak dalej z tym ustawianiem. Schodzi to standardowo na takich małych projektach, jeśli to robią dwie osoby, jedna osoba, która mniej a więcej już się wdrożyła w ten system, robi to półtora dnia. Mamy ściany ładnie, równiutko wyprowadzone. Wiemy, ile materiału nam na te ściany pójdzie. Jeśli okazuje się, że ściany są krzywe, jesteśmy w stanie pokazać to właścicielowi domu, że ten budynek potrzebuje niestety większą ilość materiałów. Także myślę, że to dosyć bardzo ułatwia robotę. <coughs> Jeszcze jedna rzecz, o której chciałem Wam powiedzieć. Jeśli załóżmy, pracujemy na takiej 1,5 metrowej łacie. Ja tak się przyzwyczaiłem, po prostu już za dużo lat pracuję, już mnie tak ręce, że tak powiem, ciągną od tej roboty, więc większej nie używam. Jeśli macie na przykład ścianę, gdzie musielibyście zwężyć te listwy do na przykład metra, to jednak w takiej sytuacji lepiej sobie na przykład wziąć dłuższą łatę, załóżmy tam 1,80 m i zrobić takie dwa pola szerszą łatą. Spójrzcie. Na przykład taki kawałek pociągnąć sobie szerszą łatą niż pół metrze. Macie dodatkową listwę, niepotrzebne na jednym kawałku ściany, która ma 3 metry, bez sensu wkładać jest tyle listew. A jeśli chodzi o to właśnie ściąganie, spójrzcie, ja Wam pokażę zaraz może, bo te listwy są już wczoraj wmontowane. Nie wiem, czy widzicie. Tutaj mamy właściwą grubość tynku i w momencie, kiedy byśmy to, że tak powiem, dociskali, spójrzcie, widzicie, co się dzieje? Tak naprawdę w środku mamy tutaj już taką bardzo małą przerwę na jakieś tam 6 mm. Tak sprawa ma się do takiej łaty, a tak sprawa ma się do łaty, przepraszam, o, tu niestety już nie sięgnę. W każdym bądź razie na elemencie, który tutaj na przykład spójrzcie, już tego nie zrobicie. Łata jest, odcinek jest krótszy, czyli tam na metr 30 i już tej łaty tak nie podegniecie w ten sposób. Czyli nie zrobi Wam się taki banan przy ściąganiu na ścianie. Sposób bardzo fajny. Ciach, ściągacie do góry, nie ma problemu. Dobra. Co miły, masz tam już tą ścianę przygotowaną? Mogę zabierać jednego lasera? Aha, ty jeszcze tego sobie tutaj ściągniesz. Dobra. Myślę, że skończę. Później na koniec dnia Wam to jeszcze dogram, jak to się pozamykało. Sposób bardzo szybki. Mówię, czas na taki mały domek, jak jest tutaj, czyli tam 100-106 metrów, to jest półtora dnia przygotowania w listwach. Gdybyśmy zaczęli, że tak powiem, całą brygadą, czyli tak jak robimy w trójkę, codziennie przyjeżdżamy na 7 do pracy, o 17 nie ma tutaj co robić z tymi listwami, cały budynek przygotowany jest w jeden dzień. Bardzo szybka robota. Dobra, trzymajcie się, do następnego razu, hej. Dobra, kończymy tą łazienkę, w której Wam pokazałem, jak zaczęliśmy w tym miejscu, czyli te deski były naszą bazą dla tej pierwszej ściany, stąd wyciągnęliśmy sobie jeden kąt, czyli tutaj mieliśmy pierwszy kąt 90 stopni, drugi, w tą stronę pojechaliśmy z trzecim kątem i tutaj zamykamy ścianę. A tak jak widzicie, zamknęła nam się tutaj na drzwiówce, tam mamy w tym samym miejscu jest laser i z automatu mamy tutaj wypuszczony kąt do ścianki, która będzie nam przechodziła tutaj w prysznic. Żeby Wam to jakoś dokładnie pokazać, o co mi chodziło. Ważną sprawą właśnie w tych łazienkach są kąty, żeby glazurnik, który tutaj przyjdzie, miał ładnie to wszystko przygotowane, a jeśli nie glazurnik, żebyście wy sobie ładnie mogli później na tym pracować, żeby wam się jakieś kliny nie pojawiły. Spójrzcie, to jest płaszczyzna tego pierwszego kąta, czyli zamykaliśmy się powolutku w tą stronę. Tutaj i mamy ostatnią ścianę, którą zamknęliśmy w kącie, czyli mamy wszystkie płaszczyzny ścian są równoległe, o tych samych przekątnych, o tych samych pionach. Nie rozjadą nam się tutaj żadne płytki w żadną stronę.
I na koniec do tej ostatniej ściany, czyli do tego kąta 90 stopni, wyprowadzamy jeszcze jedną linię, czyli kolejny kąt 90 stopni, tak żeby nam tutaj nic nie pouciekało. A sprawdźmy sobie, jak to wszystko wyszło na koniec. Jeśli jest wszystko w porządku, to powinniśmy mieć tam tolerancję jakiegoś tam milimetra, dwóch, będzie wszystko w porządku. Nie wiem, czy dobrze widać. 2 metry, 2 centymetry i 2 milimetry. 2200, 2022, o tak, w milimetrach. Zobaczmy, co tutaj nam wyszło. Jeśli jest wszystko w porządku, to mamy idealny wymiar. Spójrzcie. 2, 2 i 2 milimetry. Po takim rozmierzeniu łazienki, jeśli macie wszystkie takie same wymiary, nie ma możliwości, żeby przyszedł glazurnik i powiedział, że jest źle zrobiona praca. Może skontrolować sobie wymiar od jednej ściany do drugiej ściany. Załóżmy, ma przykładowo tam 3 metry. W drugim miejscu ma tak samo 3 metry. Bez znaczenia teraz, jeśli starannie będzie wykonywał, czy on będzie rozmierzał to sobie od środka, czy w jakiś inny sposób musi sobie to rozmierzyć, bo inaczej mu te uchwytki pasują. Zawsze wyjdzie mu to idealnie. Każda ściana będzie idealnie w pionie. Także widzicie, pomaga bardzo robienie takiej łazienki na tak zwanego czuja, czyli po zwykły kątownik może okazać się, może się mijać czasami z celem. Później to nie powychodzi, te przekątne się nie zgadzają. My wychodzimy, dzwonią później inwestorzy, że coś nie powychodziło. Wszystko się zgadza, jeśli wymiary w budynku były utrzymywane stosunkowo dobrze. Jeśli te wymiary nie były trzymane, czyli te przekątne nie były utrzymywane stosunkowo dobrze już na samym etapie murowania, wtedy tej pracy jest dużo więcej, trzeba się troszeczkę więcej z tym pobawić i przemyśleć, jak to rozwiązać. Ale tak jak widzicie, tutaj ktoś, kto to budował, zrobił to bardzo fajnie. Z każdej strony my robimy po nim robotę tak samo, jak on robił, czyli ustawiamy te wszystkie praktycznie wymiary, korygujemy sobie to. Tak jak widzieliście, wychodzi wszystko co do milimetra. Da się, wszystko się da, tylko po prostu trzeba do tego jakoś podejść tak z głową, troszeczkę pokory do tej roboty, nie robić z siebie zawsze tego, który jest najlepszy, bo Bo zdarza się też tak, że i najlepszym nie wychodzi. Czasami jak są właśnie takie ściany pokręcone, trzeba je troszeczkę poprawić.
Za krótka.
Za krótka, to trzeba troszeczkę dłuższą.
Myślałem, że będzie pasowała. Znaczy to było z odpadu, wiesz? Co zostało?
To co? Chyba skończymy gadanie na dzisiaj, bo tego gadania jest za dużo, co? Miły, chciałbyś coś powiedzieć widowni?
No ja mogę powiedzieć. No. Za tysień, za Krzysiem tęsknię.
Ja też tęsknię. Krzysiu, tęsknimy za tobą, wracaj do nas.
Przydał Krzysiu tutaj, kurde, żeby robota szybciej szła.
No strasznie, kurde, ciągniemy się z tą robotą już tutaj, kurde, półtora dnia. Z Krzyśkiem byśmy to skończyli wczoraj, nie?
No tak myślę, że nawet i... No jeden dzień roboty, nie?
No jeden dzień roboty starczyłby w zupełności na przygotowanie tego projektu. No, brygada trzyosobowa. Powiem Wam, że jeśli chodzi o brygady tynkarskie, każdy pracuje sobie tam swoimi siłami. Ja staram się utrzymywać na jednej maszynie tak, żeby były trzy osoby. Jeśli są trzy osoby, czyli mieszający, operator maszyny, dwie osoby tutaj na budynku, czyli osoby, które jedna osoba rzuca, druga ściąga lub na zmianę. Wtedy idzie to naprawdę bardzo sprytnie i te metry w miesiącu znikają momentalnie, ale przy dwóch też się robotę da zrobić, tylko to troszeczkę zawsze dłużej schodzi. Dobra, już na sam koniec zostało jeszcze troszeczkę tej karty, więc już jak już wychodzimy z tej łazienki, tak jak widzieliście, ten wymiar tutaj został utrzymany, czyli wszystkie te przekątne, tak żeby ta łazienka się zgadzała. Wziąłem sobie jeszcze jeden, żeby Wam to bardziej jeszcze tak zobrazować. Spójrzcie. Laser, tak jak widzicie, ma takie przecięcia, czyli mamy idealny punkt, czyli idealny pion. Może na tym Wam pokażę, będzie lepiej widać. Aha, bateryjka się skończyła. Nie, jest. Ok. Dobra, i spójrzcie. Nie wiem, czy jak wy to widzicie. Dobra, o w ten sposób. Widzicie, jest idealny punkt skrzyżowania i w tym miejscu utrzymujemy narożnik. Tutaj ten. W ten sposób macie wszystkie narożniki bardzo ładnie wyprowadzone. Praktycznie bez stosowania poziomicy można to sobie skontrolować. I teraz na przykładzie tego wszystkiego, co tu widzicie, co Wam się błyszczy, o co chodzi z tymi łazienkami. Jeśli ustawiacie sobie tą łazienkę, załóżmy, tak jak my żeśmy tam ustawiali. Spójrzcie, macie przecięcie jest idealny kąt prosty.
Dokładacie sobie, załóżmy, że to wyprowadza Wam wasze ściany. Widzicie? Drugim sobie po prostu dojeżdżacie do linii, która jest wcześniej. Tak jak widzicie, ja pracuję na różnych kolorach, ale fajnie się pracuje, bo te linie nam się nie pokrywają. Inaczej, pokrywają się, tylko wtedy mamy fajny obraz, że czerwony pokrywa nam się z zielonym i nie miesza nam się to. Spójrzcie, macie teraz już idealny kąt, a trzecim po prostu najzwyczajniej sobie tylko zamykacie to wszystko. Widzicie? Spójrzcie, jak ta linia Wam odchodzi. W jedną, w drugą stronę. Musicie sobie to tylko ustawić w idealnej linii. Spójrzcie, to jest, załóżmy, nasz obrys całej łazienki. Nie ma możliwości, żeby tą łazienkę skręcić w którąkolwiek stronę. Mało tego, te wszystkie ładnie piony, tak jak widzicie tutaj, ładnie nam idą do góry. Przy trzech laserach jesteście w stanie wyprowadzić sobie każde pomieszczenie idealnie. A jeśli macie jakieś tam zakamarki, to po prostu jeden laser sobie załóżmy zabieracie. Spójrzcie, dalej jest kąt prosty. Możecie sobie przestawić go w drugim miejscu. Utrzymujecie dalej kąt prosty. Powiem Wam, że rozwiązanie bardzo fajne, bardzo skuteczne w takich miejscach właśnie jak łazienki. Ja już po prostu nigdy nie wchodzę na łazienki bez takiego sprzętu. Wcześniej jak to robiliśmy, były czasami jakieś takie sprawy niewyjaśnione z tymi łazienkami, z tymi kątami. Co nie znaczy, że bez tego sobie ktoś nie poradzi. Oczywiście sobie poradzi, tylko to trzeba podejść do tego z głową. Ale dzięki takiemu zestawowi, jak my robimy, ułatwiacie sobie robotę naprawdę. Idzie o wiele szybciej, idzie bardzo dokładnie. Sprawa fajnie się ma, jak robicie na przykład na klatkach schodowych, gdzie muszą iść schody równo, później zakręcają, musicie wejść dalej na drugi poziom. Używacie sobie dwóch takich. Nie ma możliwości, żeby ściany Wam na przykład na klatce schodowej pouciekały, co jest ważną sprawą, jak macie na przykład bardzo długie schody, gdzieś Wam to lekko ucieka, przyjeżdża później stolarz, ma ściągnięte wymiary, wkłada schody na klatkę schodową, a tu pach, wymiary nie powychodziły i wtedy się zaczynają naprawdę duże problemy.